Witam, witam serdecznie, drogie kochane skorpionki. I dla Was teraz czytanko na kwiecień. Wiem, troszkę jestem spóźniona. Planowałam wcześniej, bo nawet te miniaturki, które widzicie z napisem przez ułamek, zanim klikniecie w filmik, napisane jest idzie kwiecień i rzeczywiście chciałam to zrobić na końcówce marca. Zrobiłam kilka tylko na końcówce marca znaków, natomiast no, reszty Was nie zdążyłam. To sukcesywnie się będzie poprawiało, bo jak wiecie, <clears throat> wspominałam Wam, że u mnie były różne zmiany i tak powolutku się wgrywam w nową sytuację, więc też muszę sobie zacząć organizować coraz więcej czasu, żeby coraz więcej Wam nagrywać tutaj różnych tutaj filmików ciekawych, ale też takich zgodnych ze mną, a nie jakichś takich wymuszonych i takich, wiecie, na siłę zrobionych. Póki co dziękuję Wam bardzo serdecznie, drogie skorpiony, za to, że jesteście. Dziękuję za Waszą oglądalność, dziękuję za Wasze łapki, komentarze, subskrypcje. Pozdrawiam Was wszystkich i każdego z osobna. Każdą osobę, którą miałam przyjemność poznać na prywatnym spotkaniu. Pozdrawiam Was cieplutko. Dziękuję za wspieranie kanału w różnej postaci, ale przede wszystkim, bo tutaj na kanale YouTube to się widzę, że dzieje w jakiś najmniejszy sposób, natomiast te Buy Coffee, czyli w opisie filmu ten link na postaw mi kawę, najbardziej jednak się cieszy tym tutaj zainteresowaniem, więc wielkie, wielkie dziękuję dla tych osób, które klikają i tą kawę wirtualną są w stanie tutaj, są w stanie mnie poczęstować tą wirtualną kawą. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję za ten gest. Dobrze, kochani, ale żeby za dużo nie gadać, to przejdźmy do tego czytania, bo nie dosyć, że spóźniona, to jeszcze tyle gada, nie? I tak można by było rzec, kochani. No cóż, tak też mam, ale przechodzimy do czytania i robimy sobie horoskopik, patrzymy się, co tutaj dla Was ciekawego będzie. Ja poproszę teraz o energię główną dla Skorpiona na trwający już rozpoczęty miesiąc kwiecień. Dla Skorpiona poproszę o energię główną na miesiąc kwiecień. Dla wszystkich tych osób, które mają Skorpiona być może właśnie w swoim horoskopie, czyli w ascendencie, czy w księżycu. Zobaczmy. Ok, bardzo fajnie. Bardzo fajna energia, bardzo się cieszę. Sekundeczkę, kochani.
I kochani, teraz przechodzimy do głównego przekazu, czyli drugą talię tarota dla Was. I poproszę dla skorpionów przekaz dotyczący spraw i zawodowych, finansowych i też uczuciowych. Czyli taki głębszy przekaz dla skorpiona na kwiecień, który już się rozpoczął, ale jeszcze raczkuje. Poprosimy skorpion na kwiecień, skorpion na kwiecień. Co powinnam przekazać tym osobom, które będą tego słuchać, które potrzebują tej informacji? Co mam przekazać skorpionom? No i zobaczmy, kochani, co należałoby odpuścić w tym miesiącu. Może już odpuściliście, no bo kilka dni minęło. Kochani, wyzwanie tego miesiąca. Co może Wam się udać jeszcze w tym miesiącu? Co Was może zaskoczyć w tym miesiącu? I słuchajcie, ogólna szansa tego miesiąca oraz wskazówka, rada tak zwana. Zostawmy słowo wskazówka, wydaje mi się, że najlepiej to wybrzmiewa. I kochani, na koniec karty Lenormand, trzy karty Lenormand dla znaku Skorpiona na kwiecień, jako uzupełnienie, poproszę informację jako uzupełnienie tego czytania, bądź nowa, zupełnie inna informacja dodatkowa dla Skorpiona na kwiecień. Poproszę o taką informację uzupełniającą bądź dodatkową. O, kochani, tu nie zebrałam karty. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Wyciągamy trzy karty, kochani. Raz, dwa i trzy. I kochani, karty Lenormand zostawimy sobie na samym końcu. Odczytamy je po zakończeniu tego odczytu. Zobaczymy, co tutaj nam uzupełnią, a być może dopowiedzą coś zupełnie nowego. To będzie taka dla nas niespodzianka. Kochani, energia główna dla Skorpiona, bardzo fajna karta. Dwójka kielichów, cudowna. Oczywiście widzicie, tu jest amorek, miłość, dzielenie się, wymiana między sobą, zakochanie się lub odnowienie romantycznego związku. Tak tutaj jest napisane. Przebaczenie i koniec trudności, wymiana darów. Nie skreślaj ludzi, których kochasz. W sumie bym mogła rzec tutaj nic dodać, nic ująć, ponieważ zgadzam się w 100% z tym tutaj, z tymi słowami, które na tej karcie są zamieszczone. Mogłabym tylko powiedzieć, że jako energia główna będzie to energia, no też spowodowana być może właśnie świętami, ponieważ będzie to czas dla rodziny, czas zakopania toporu wojennego, być może przemyślenia pewnych rzeczy. Zobaczcie, w oddali mamy dom, rodzina, dom, bliscy, być może przewartościowania różnych rzeczy, zastanowienia się, czy warto czasami gdzieś tam kłócić się, biec, nie zauważając różnych rzeczy. Być może ktoś będzie potrzebował waszej uwagi, skupienia, waszej miłości i troski, albo na odwrót, wy być może będziecie potrzebowali takiej miłości, troski, zainteresowania i ktoś właśnie z waszych najbliższych wam ją obdaruje. To może być wasz mąż, żona, matka, ojciec, brat, dziecko, syn, córka. Każdy ma inną sytuację, więc umówmy się, no musicie to sobie podpiąć pod siebie. Natomiast jest to wspólna rozmowa, dojście do kompromisu, rzeczywiście pogodzenie się, tak jak tutaj jest napisane, przebaczenie i koniec trudności, takie są tutaj słowa. I też tak bym ujęła, że jednak ten kwiecień będzie takim miesiącem, który jednak jednoczy, nie dzieli. Samo takie to przesilenie, które zresztą teraz mamy, ono wpływa tak dosyć trudno na was, mam nadzieję, że aż tak bardzo nie, bo na mnie na przykład dosyć intensywnie, bo jest mi jakoś tak trudno i ciężko energetycznie. Staram się jakoś zbierać, ale jednak odczuwam taką ogromną taką zmianę tej energii. Ona się jeszcze gdzieś tam ewoluuje, ale za chwileczkę się wszyscy przebudzimy do życia. To też wynika z pogody, która jest, bo jest raz bardzo ciepło, za chwileczkę mamy znowu obniżoną temperaturę, więc jeszcze nasz organizm trochę błądzi, ta nasza energia jeszcze jest jaka jest. Ale naprawdę będzie to cudowny czas, cudowny czas. Kwestia jest tylko waszego podejścia do tego momentu, do tego czasu, do tego miesiąca, do tych ludzi, którzy są wokoło, bo jeśli się gdzieś zaprzecie rękoma i nogami, nie, nie wybaczę, nie, nie odpuszczę, nie, nie ma takiej opcji i tak dalej, no to wiadomo, kochani, no nic się nie zadzieje, tylko kwestia, w jakiej chcecie żyć energii, w tej właśnie takiej trudnej, ciężkiej, bo jeśli w takiej, to ta energia będzie Wam dostarczała coraz więcej takich kłopotów energii, które będą odpowiadały Waszym emocjom, które będą zgodne z tym, co czujecie. Jak czujecie, w jaki sposób myślicie, dostaniecie tego coraz więcej, więc zastanówcie się, czy warto, czy lepiej po prostu coś odpuścić sobie. No właśnie, a propos odpuścić, to już pierwszą kartę, którą tutaj mamy, to jest właśnie co należałoby odpuścić. I zobaczcie, ósemka mieczy tutaj jest pokazana, czyli odpuścić takie, wiecie co, zamknięcie się, takie trzymanie się, gdzieś uwięzienie się, być może we własnym sosie. Być może we własnym sosie problemów, różnych trudności i tylko o nich rozmyślanie, ponieważ miecze jest to intelekt. Nie jest to wasza energia, nie jest to z wami jakoś bardzo spójne, ale mimo wszystko odczuwacie takie ciągłe takie napieranie na siebie różnych problemów, sytuacji i te myśli, te trudności, wszystko w was kłębi się. I tak naprawdę wszystko to jest wasza interpretacja tej rzeczywistości, dlatego że te kraty tutaj są puste i tak jest w różnych kartach inaczej pokazane. Tutaj jest oczywiście to bardzo fajnie pokazane, że jesteście uwięzieni, ale zobaczcie, po pierwsze, że są to okno, przepraszam, nie te drzwi, tylko chciałam powiedzieć, to okno jest uchylone, a po drugie nawet są tutaj jest takie miejsce szpara na to, żeby móc nawet sobie wyciągnąć, czy jakoś się uwolnić z tego zaklatkowania, ale wy w tą klatkę weszliście. To jest klatka żali, to jest klatka bólu, to jest klatka właśnie jakiegoś rozczarowania, Jakiejś zdrady, poczucia oszukania, poczucia bycia niesprawiedliwym wobec Was i gdzieś wszystko żeście to przyjęli i w tym tkwicie. Nie chcecie z tego wyjść z jakiegoś powodu, a zobaczcie, jaką macie piękną energię. Wystarczy po prostu popchnąć te drzwiczki, okna, nazwijmy to w ten sposób, i po prostu się z tego uwolnić. To jest tylko jeden ruch, jeden gest z Waszej strony, ale jak bardzo trudny, ja sobie zdaję z tego sprawę. Ja się też musiałam wielu rzeczy nauczyć, ale o wiele łatwiej jest mi żyć. Ja nie trzymam w sobie żadnej urazy. Ludzie są przeróżni oczywiście, ale uwierzcie mi, to mówię z własnej autopsji, że im więcej odpuszczacie, im więcej puszczacie, wybaczacie, tym lepiej wam się żyje i lepszych ludzi spotykacie na waszej drodze. Nie brzmi to już wtedy tak, nie ma takiego właśnie ciężaru, to co się dzieje i nie wybrzmiewa w waszym życiu te trudności, te wszystkie inne sytuacje, bo one są, ale jakby, wiecie, to nie jest tak, że wszystko nagle znika. Nic nie znika, bo trudności i różne potknięcia zawsze w życiu będą nam towarzyszyły. To my musimy się nauczyć przy tych trudnościach znajdywać to okienko, to światełko w tunelu i to szczęście i cieszyć się z tych małych rzeczy mimo tak wielu różnych, nazwijmy to trudnych sytuacji, chociaż staram się nie mówić trudnych, ciężkich, bo to są zawsze słowa, które powielając jednak przyciągamy do siebie. Więc to należałoby odpuścić. Czy to dotyczy spraw zawodowych, czyli jakaś trudna sytuacja, czy z współpracownikami, czy z szefami, czy być może sami sobie jesteście sterem i okrętem. Odpuścić to, dogadać się. Przede wszystkim dwójka kielichów to jest też umiejętność dogadania się w tym miesiącu. Po prostu uśmiechnięcia się do życia i dogadania się, tak? Być może będzie trzeba coś stracić, ale jak wiele możecie zyskać. Zastanówcie się nad tym. Kochani, wyzwanie tego miesiąca. Wyzwaniem tego miesiąca jest, kochani, tak. Po pierwsze, jeśli planujecie zmianę pracy właśnie, zmianę stanowiska, zrobienie czegoś coś ze swoim życiem zawodowym, czy finansowym, czy zainwestowaniem, to jest to dobry czas, tylko powiedziałabym, że jest to dobry czas na ruch, ale trzeba to jeszcze dobrze wszystko przeanalizować i przemyśleć. Kwiecień nie jest takim miesiącem dla Was akurat, gdzie wszystko się Wam tutaj uda. To jest czas na negocjacje, zobaczcie, znowu dwójka kielichów, na dogadywanie się, na szukanie pracy, na szukanie innych rozwiązań finansowych, na dorabianie sobie być może, ale to może być chwilowe, więc dlatego nie przywiązujcie do tego bardzo takiej uwagi, że o Jezus kochany, znowu jak mi nie wyjdzie, to znowu będę musiał szukać. Nieważne, czy będziesz musiał, czy nie, nie skupiaj się na tym, drogi Skorpionie, co będziesz musiał robić za miesiąc czy za dwa, tylko żyj teraz tą chwilą, ponieważ będziesz mieć możliwości, żeby ci coś wyszło w tym miesiącu w sprawach zawodowo-finansowych. Naprawdę. Rycerz buław niesie taką energię, taki powiew. Może to się też wiązać z przemieszczaniem się, ze zmianą miejsca zamieszkania, z wyjazdami, może długo, może krótkoterminowymi, może z przeprowadzką, może na długo, może na krótko, tego jeszcze nie wiadomo, ale może to się z tym wiązać, więc jeżeli Nie jesteś na to przygotowany, no to nie weźmiesz tej energii, nie popłyniesz tą energią, która jest ci dana, więc zostaniesz w tym samym miejscu, gdzie jesteś. Wybór znowu należy do ciebie. Pamiętaj, żadna numerologia, astrologia, tarot, runy, nic nie zdecyduje za ciebie mimo wszystko. To będą zawsze tylko wskazówki, możliwości, natomiast to ty podejmujesz swoje własne decyzje w swoim własnym życiu i każdy z was tutaj, a jest was tutaj dosyć sporo, będzie podejmował tą decyzję w różnoraki sposób, prawda? Każdy z was pewnie inaczej. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, to powiedziałabym tak, mogą tutaj rzeczywiście pojawić się w stałych związkach jakieś romanse. No rycerz buław, no chciał, nie chciał, jest taki romansowy, to jest wpada, wypada, więc rzeczywiście może tak być, tylko uważajcie, bo przy tej energii dwójki kielichów, no może być takie zakochanie się, może być zakochanie się, albo właśnie takie, tak jak tu było napisane, odnowienie romantycznego związku, ale to już dotyczy bardziej takiego powiewu, kiedy zdecydujecie się pojednać w swoich związkach stałych. Natomiast jeżeli się nie zdecydujecie pojednać, bo wolicie gdzieś tam sobie z boku poszukać tego szczęścia, tej adrenaliny, tej intymności, tego szaleństwa, to niektóre skorpiony tak mogą rzeczywiście w kwietniu zrobić. Może być taka sytuacja, że się gdzieś tam gdzieś podkochacie, być może nawet w pracy, ale to będzie, słuchajcie, dosyć krótkie i może długo nie potrwać, więc jeśli chcecie się na coś takiego decydować, proszę bardzo. Dla tych osób, które chcą reanimować swój związek i wprowadzić do niego troszeczkę świeżości, trochę takiego zapomnienia, czyli po prostu zostawienia tych spraw, tych wszystkich trudnych spraw, o których przed chwilą mówiłam, co macie odpuścić, zostawienia tego za sobą, ruszenia w końcu do przodu, patrzenia się na tu i teraz, to rzeczywiście jest to kwestia przebaczenia, jest to szaleństwo, jest to znowu odnowienie relacji takich uczuciowych, ale też tych intymnych, takie znowu spodobanie się sobie, takie zadbanie o tą relację, jakieś niespodzianki, które może będziecie sobie po drodze gdzieś tam robić. Bardzo fajne możliwości są. Dla singli oczywiście znowuż taka sama sytuacja jak dla związkowców, którzy chcą skoczyć w bok. Jest możliwość spotkania kogoś, być może, tak jak powiedziałam, w pracy albo w trakcie przemieszczania się na jakimś wyjeździe, w jakimś tam momencie, gdzie będziecie gdzieś tam coś robić. Może jeśli zmieniacie miejsce zamieszkania, to też możecie tutaj w związku z tym kogoś spotkać, sąsiada, ktoś Wam w czymś pomoże i coś może z tego oczywiście wyjść. No, będzie to bardzo kochliwy czas dla Was, więc bądźcie bardzo ostrożni, no bo tutaj jednak w rycerzu buław nie ma takiego zasianej pewności, co z tego dalej będzie, kochani, ale oczywiście wszystko jest przecież w życiu możliwe. Pamiętajcie o tych przeprowadzkach, ponieważ rzeczywiście kwiecień jest taki decyzyjny dla Was tutaj, jeśli o to chodzi, więc jeśli w ogóle planujecie jakiś zakup mieszkania, czy jakieś wyjazdy, to ten kwiecień jest dobrym momentem na takie właśnie podejmowania decyzji, ale też wyjazdów, nawet takich urlopowych. Tak, to jest dobry moment. Co może się udać, kochani? Może się udać tak, po pierwsze, wyjść z jakiegoś nałogu dla wielu skorpionów. Jeśli założycie sobie, że okej, zaczęła się wiosna, nie chcę, nie wiem, palić, pić kawy, zrzucić kilogramy, odzwyczaić się od tego, od tamtego, od siamtego, każdy może mieć coś innego. To jest to możliwość, żeby rzeczywiście, kochani, to może Wam się udać, ponieważ karta diabła jest to takie zniewolenie, trzymanie się czegoś, a Wam się może udać z tego uwolnić. Jeżeli Wasz związek nie ma być jednak reanimowany, jednak zbyt, zbyt mocno trzymacie się tego, co tam było, nie jesteście jednak w stanie tego wybaczyć i zostawić, no to to jest też moment, kiedy się możecie uwolnić od tej relacji i to się może Wam udać. Będziecie mieli wystarczająco dużo siły, może pomoże Wam jakaś osoba trzecia, bratnia dusza, koleżanka, przyjaciółka, rodzina, bo ta dwójka kielichów to jest zawsze też ta pomoc, to jest też niesienie pomocy, to jest też wyciąganie ręki nawzajem do siebie, więc to Wam się może udać. Jeśli chodzi o takie zawodowe sprawy, to być może się uwolnicie od jakiejś naprawdę toksycznej osoby, sytuacji, zdarzenia, jakichś kłopotliwych takich rzeczy, które miały miejsce być może w poprzednim miesiącu, być może się jeszcze dzieją. One się na szczęście skończą, uwolnicie się od tego, ponieważ no coś tutaj się zadziało niesamowitego, jakiś chochlik, jakaś toksyczna sytuacja bądź osoba gdzieś tutaj namieszała, przez to wy też trochę straciliście zapał, energię i dosyć przyjęliście to mocno do siebie wewnętrznie i emocjonalnie, natomiast te wszystkie kłopoty rzeczywiście się naprawdę skończą, kochani, razem z kwietniem. Co Cię może zaskoczyć, że ten miesiąc, kochani, da Wam ogromną siłę, walkę. Walkę do tego, żeby walczyć na przykład w sprawach zawodowych o swoje. Jeżeli Wam coś nie pasuje w tej pracy, okej, możecie też z niej zrezygnować, tak jak powiedziałam, jest możliwość na szukanie czegoś nowego, ale zawalczcie o siebie, chciejcie czegoś więcej, zadbajcie o siebie, tak? Zadbajcie o swoje, zauważcie swoje możliwości, swój potencjał. Nie dajcie się tak po prostu wcisnąć w jakąś lukę, żeby tylko gdzieś przetrwać, bo tak się może wydawać, że no tak, ale ja nic innego nie znajdę. Nie, to jest absurd. Jeżeli my tak myślimy, że niczego więcej, na nic więcej nas nie stać, no to nas nie stać, to dostajemy to, co uważamy, że nas stać, tak? Więc kochani, pamiętajcie, my sami bardzo często się sami sabotujemy, sami się ograniczamy, sami wylewamy na siebie zimny kubeł. Siódemka buław, kochani, to jest takie powiedzenie stop, stop, ja chcę tego, ja chcę zawalczenie o swoje ja, o swoją przestrzeń, o swoje możliwości. Możecie pójść, kochani, to Was może zaskoczyć, możecie zawalczyć o siebie. To jest może też miesiąc, kiedy Wy zdecydujecie, że chcecie coś więcej. Może pójdziecie na jakieś szkolenie, może pójdziecie na jakiś kurs, powiecie nie, to jest też czas mój, ja też chcę tutaj się dalej rozwijać, chcę coś robić więcej. To są też awanse oczywiście, ale też stawianie granic w pracy chociażby, bo właśnie uwolnienie się od jakichś trudności, że dlaczego macie wszystko ciągle znosić i brać na siebie, odpowiedzialność za kogoś, za coś, za czyjeś błędy, bo być może takie sytuacje macie u siebie. Więc tutaj powiecie głośno stop, tak jakbyście dostali jakieś popchnięcie z góry, tak jakby wszechświat Wam sprzyjał, dawał Wam tą odwagę do tego takiego właśnie powiedzenia stop. I tak samo w związkach. Powiecie też stop. I tak jak powiedziałam, to może być czas, kiedy zdecydujecie się, że no nie macie siły na to, żeby to reanimować, ale bardziej wydaje mi się, że tutaj są osoby, które czują, bo to To rezonuje z Wami. Jeżeli czujecie, to czujecie, że jest źle, albo czujecie, że jest bardzo dobrze i coś z tego może być. Jeśli coś może z tego być, to też wysuńcie swoje własne postulaty. Na zasadzie, okej, wszystko fajnie, pięknie, możemy od nowa, tak jak tu jest napisane, tak, pokochać siebie, tak, pokonać trudności, odnowić tę romantyczną naszą relację w związku, tak, ale ja już nie pozwolę sobie na to, żeby mnie klasyfikować w taki czy w taki sposób, określać w jakiś sposób, ograniczać mnie w jakiś sposób. Ja chcę być też wolna w tej relacji i też mam swoje potrzeby i vice versa, tak? Oczywiście ta druga strona też ma prawo na te postulaty. Więc tutaj będzie takie wszystko zupełnie jakby świeże. Być może to tak wyjdzie samo z siebie jakoś płynnie, ale w was się coś zmieni, a jeśli się zmienia coś w was, to zmienia się wasza energia, to zmienia się wasze postrzeganie, a co za tym idzie, cały wszechświat i sytuacje i ludzie zmieniają się razem z wami, ponieważ jeżeli wy podnosicie swoją pewność siebie, wibracje, to tak samo podnosi się to wokół was i ludzie też wokół was będą się pojawiali zupełnie być może nowi, albo ci, którzy byli, będą w inny sposób z wami rozmawiać, więc wszystko tutaj wygląda bardzo fajnie. Może cię też zaskoczyć, że postawisz właśnie na siebie, drogi Skorpionie, i zawalczysz o siebie i też się z czymś nie będziesz zgadzać i do tej pory może milczałeś czy milczałaś. To mogło dotyczyć spraw zawodowych, męża, żony, dzieci, rodziców, że ciągle tylko przymykałaś czy przymykałeś oko, a teraz powiesz dosyć, nie, mi się to nie podoba, nie chcę tak czy inaczej i koniec. Mam prawo to wyrazić, nic nie muszę, tak? Nic w życiu nie muszę, ja nie muszę niczego robić, ja nie muszę nikogo udawać, mam tego dosyć i tak dalej, i tak dalej. I to będą być może takie sytuacje u niektórych tutaj właśnie, no być może nawet i u większości skorpionów w miesiącu kwietniu. Kochani, ogólna szansa dla Was, karta głupca, nowe początki, nowe początki miłości, nowe początki w pracy. To będzie albo nowa ta praca, tak jak powiedziałam, albo jakiś zrobiony taki, wiecie, restart tej pracy, zmiana stanowiska, albo po prostu oczyszczenie atmosfery i znowu wejście z taką lekkością, być może już po świętach, tak, też trochę odpoczniecie. Karta głupca to jest, kochani, coś nowego, powiew świeżości, ale też być może, tak jak powiedziałam, zdecydujecie się na coś swojego i ta karta głupca jest potwierdzeniem, jeżeli chcecie coś zrobić na własną rękę, może na razie małymi kroczkami, nie rezygnując z obecnej stałej jakiejś pracy, to to jest też dobry moment, żeby zacząć to robić i karty Was tutaj, przepraszam, <clears throat> karty energii Was wspierają w tym absolutnie, więc idźcie do przodu, to jest szansa, żeby iść do przodu, zacząć coś nowego albo zacząć coś na nowej karcie, na nowych warunkach. Jeśli chodzi o wskazówkę, kochani, as mieczy, odciąć to, co nie działa, odciąć to, co jest za wami, co jest niepotrzebne, ruszyć do przodu. As to jest też nowa myśl, nowe twórcze podejście do życia. To są też nowe umowy, nowe perspektywy, nowe pomysły.
To jest, kochani, wskazówka, aby kierować się tym, nie ograniczać się, tylko ruszać do przodu, czy to w sprawach zawodowych, czy też osobistych. Wszystko po prostu tak, jakbyście mieli rozpisać na nowo i ruszyć do przodu i nie zastanawiać się, dlaczego było wczoraj inaczej, albo miesiąc temu, albo pół roku temu. To już jest nieważne, co było. Ważne jest to, co teraz jest i co wy teraz z tą energią zrobicie. Jak ruszycie do przodu, jak chcecie sobie dalej ułożyć swoje, w cudzysłowie, nowe życie, bo tak mi to tutaj wygląda. Kochani, na sam koniec karty Lenormand i zgodnie z kolejnością ich wystawienia lecimy z przekazem. Kochani, trudności, właśnie karta krzyża to jest karta właśnie trudności, takich ciężkich rzeczy, ale tutaj mamy klucz, czyli rozwiązanie. Na wszystkie trudne rzeczy przyjdzie rozwiązanie pod warunkiem, że odetniecie to, co jest trudne, to, co wam nie służy. Klucz jest takim, kochani, karta ta mówi o tym, żebyście po prostu znaleźli jakąś taką stabilność, taką świeżość, takie, wiecie, takie podwaliny i takie stabilne fundamenty w swoim życiu, żebyście się skupili na tym, co jest dla was po prostu ważne. Dlatego, że pewne rzeczy, które są trudne, takie bardzo, bardzo, kochani, kłopotliwe, one się będą rozchodziły jak takie chmurki ciemne nad wami, tak? I ta stabilność, to co jest trwałe, to na pewno zostanie. Więc jeżeli coś jest w was trwałego, czy to jest praca, którą jednak kochacie, czy to jest mąż, żona, którą jednak kochacie, czy rodzice, rodzina, to to może zostać, ale to zostanie rozwiane poprzez właśnie te trudności i odcięcie tego za sobą. Bo drzewo mówi nam o czymś trwałym, długoletnim, takim naprawdę fundamentalnym, więc to nie jest tak, że wy wszystko musicie powyrywać nagle z korzeniami i od nowa sadzić w swoim ogródku życia po kolei całą rodzinę, pracę, swoje aspiracje, możliwości, pasje i tak dalej. Nie, to co ma być stałe jest stałe, ono to zostanie. Tu mamy też nieskończoność, ja w ogóle przejęzyczyłam się, powiedziałam, że to jest klucz, a to jest, chodziło mi o coś innego. Ta nieskończoność jest takim właśnie kluczem, kochani, do tego, żebyście wiedzieli, że wszystko cały czas płynie, cały czas rośnie i budzi się na nowo. Drzewo jest czymś stałym, ale zobaczcie, gubi liście na zimę i odradza je na wiosnę, a mimo to cały czas jest w ziemi i ma już ileś tam, powiedzmy, lat, tak? Więc cóż to znaczy? Że te trudności są już za tobą, bo pojawiają się nowe liście przed tobą, ale znowuż, jeżeli nie odetniesz tych starych gałęzi, które gdzieś tam sobie zwisają i już są obeschnięte i suche, no to nie ruszysz do przodu z czymś dalej, więc pewne rzeczy będą fundamentalne w was, ale powierzchownie wiele rzeczy potrzeba zmienić w waszym życiu i na podłożu zawodowym, i też tym takim osobistym, i uczuciowym, i związkowym, tak? Nie można tylko czekać, aż coś się zadzieje, bo zobaczcie, drzewo zawsze będzie stało, ale sami obcinamy im suche, niefajne gałązki, które zostały złamane, tak? Co nie oznacza, że wyrywacie całe drzewo, prawda? Więc pamiętajcie, to wszystko naprawdę może mieć bardzo fajny wydźwięk dla Was w kwietniu. Ja myślę, że Was popycha ta energia. Może jeszcze teraz w kwietniu, bo już się on zaczął, trochę się czujecie trochę dziwnie, wiecie, że coś idzie, że coś się tutaj zaczyna zmieniać, ale jeszcze nie macie co do tego pewności. Sama też takie energie odbieram, mówię, to przesilenie jest jakie jest, na mnie też to trochę tak oddziaływuje, ale za chwilę będziecie popchnięci w taki sposób, że nawet nie zwrócicie uwagi, kiedy te różne rzeczy, które tutaj były powiedziane, jednak się w Waszym życiu pojawią i jednak będą się tutaj zadziewały, nazwijmy to w ten sposób. Ja Wam życzę, żeby te trudności zostały rozwiane, jak te wszystkie chmurki, jak te burzowe chmury, które się czasami pojawiają, ale też żeby zaczęły się pojawiać piękne, błękitne, zaczęło się pojawiać piękne, błękitne niebo pełne słońca, możliwości, radości i sukcesu dla Was. Tego Wam oczywiście, kochani, bardzo serdecznie życzę. Serducho dla Was, kochani, wysyłam. Jeszcze raz dziękuję za Waszą obecność, za Wasze wspieranie mnie tutaj w różny sposób, za te komentarze, łapki, udostępniania. Jesteście cudowni. Bardzo Wam za to dziękuję, że jesteście przede wszystkim. Pamiętajcie o tym, że jesteście cudowni. Nie zapominajcie o tym. I ja nie mówię tego tylko dlatego, żeby sobie to mówić, tylko mówię to dlatego, że wiem o tym, że tak jest. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się. Pa, pa.